Witajcie moi drodzy, z tej strony Krzysiek, firma Remont for You. Dzisiaj wideo na temat napełniania i odpowietrzenia podłogówki. Zapraszam na film. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja odpowietrzam i napełniam układ ogrzewania podłogowego bez pompy przystosowanej do tego typu zadań. Jeżeli nie wiecie, o jaką pompę chodzi, gdzieś tam wrzucę Wam tutaj może zdjęcie, w rogu się wyświetla. Instalatorzy zazwyczaj używają takich pomp do, przeznaczonych do tego typu zadań. To pompy napełniają na jakieś układy solarne, układy centralnego ogrzewania, układy podłogówek i tak dalej, i tak dalej. Ja niestety się jeszcze takiej pompy nie dorobiłem i muszę sobie radzić, że tak powiem, po swojemu. Sposób ten pokazał mi jeden instalator, jak to zrobić, żeby też to było w miarę, powiedzmy, poprawnie. I tyle. Powiem teraz po kolei, co trzeba zrobić. Musicie mieć podłączone, że tak powiem, źródło ciepła. W naszym przypadku to jest już układ, że tak powiem, z kotłem kondensacyjnym, gazowym. Kocioł wisi, wisi na ścianie, już jest wszystko podłączone, woda do niego i tak dalej, zasilanie, powrót do centralnego ogrzewania. Za chwilkę to zresztą zobaczycie. I teraz tak, co robicie po kolei? Zakręcacie sobie powrót, belkę powrotną, wpinacie sobie, ja mam tutaj akurat na pół śrubunku, wpinacie sobie do tego zaworu spustowego na powrocie wąż taki, żeby po prostu wodę do kanalizacji Wam spuścił. Odkręcacie zasilanie wody w kotle. To sprawi, że tutaj napełni Wam się tabelka. I teraz bardzo ważna sprawa, wszystkie rotametry i wszystkie zawory powrotne muszą być zakręcone. Dlaczego? Bo jeżeli nie będą, jeżeli będziecie chcieli to napełnić, można powiedzieć Wam, że tak powiem, na skróty, to ciśnienie z tego zaworu dopuszczającego do kotła będzie zbyt małe, żeby wypchnęło Wam powietrze z całego ogrzewania podłogowego. Dlatego musicie to robić, robić poszczególnymi sekcjami. I tyle. Ja to robię w ten sposób, że tak jak mówię, odkręcam, odkręcam zasilanie, po kolei odkręcam rotametr, zawór powrotny. Jak zobaczę, że z tego węża leci już woda bez żadnych bąbelków powietrza, no to po prostu zakręcam, odkręcam następną sekcję. I tak robię po prostu żmudna, żmudna robota, robię to po kolei. Tak więc tak powinno się to robić. Pamiętajcie też, że ja Część, część powietrza i tak Wam zostanie, no bo to jest woda z sieci, która, zróbcie sobie test w domu, nalejecie sobie do szklanki wody, postawicie sobie na kilka godzin i Na ściankach szklanki będziecie mieć takie malutkie pęcherzyki powietrza, tak jakbyście mieli wodę gazowaną. Także to i tak tego nie unikniecie, jeżeli napełniacie to wodą z sieci. Od tego są odpowietrzniki automatyczne, że później podczas uruchomienia tego układu, jak on będzie chodził, to on, te pęcherzyki powietrza wypchną Wam się tutaj na powrót. Odpowietrznik automatyczny Wam to wyłapie i odpowietrznik automatyczny Wam to wyłapie i pozbędziecie się powietrza. Tak więc tak to powinno być zrobione. Ja przynajmniej tak robię. Jeżeli jacyś instalatorzy tacy no, z prawdziwego zdarzenia to oglądają, możecie śmiało pisać w komentarzu jakieś uwagi, ewentualnie jak wy to robicie. Jest okazja, no to pokazuję filmik, bo być może ktoś się zastanawia, jak to zrobić poprawnie, no to, to dlatego pokażę. Dobra, odkręcam sobie wodę na zasilaniu kotła i po kolei będę odpowietrzał podłogóweczkę. Dobra, zawór dopuszczający mam odkręcony. Ciśnienie, tak jak widzicie, utrzymuje się mniej więcej na dwóch barach. W Immergasach, tych właśnie Zeusach, zawór dopuszczający jest tutaj. Mam go odkręconego. Pierwszą pętlę mam już odpowietrzoną, jest już zakręcona. Teraz odpowietrza się druga pętla. Zobaczcie sobie. Niech sobie przeleci jeszcze troszeczkę wody. I za chwilkę będę zakręcał drugą sekcję i yy, odkręcał trzecią. Także nie słychać, żeby tu już jakieś powietrze krążyło. Yy, za chwilkę zobaczycie, jak zakręcę. Dobra. Zakręcona. Odkręcam trzecią pętlę. Ok. I teraz tak, widzicie, że tutaj już nic nie leci. Znaczy no nic, no powietrze przepychane jest. I teraz ważny temat, żeby e, nie zakręcać e, na maksa od razu wszystkich pętli, jak woda jest dopuszczona, e, tylko odkręcić, żeby, jeżeli na przykład widzieliście, zakręcałem drugi obieg, e, drugą pętlę, odkręcałem sobie delikatnie trzecią, żeby tam na kotle nie wzrosło nam ciśnienie powyżej trzech barów. Dlatego, bo zawór bezpieczeństwa, bezpieczeństwa na kotle jest trzybarowy. Jeżeli tutaj zakręcimy, a tam woda będzie cały czas dopuszczana do kotła, po prostu otworzy Wam się zawór bezpieczeństwa, zaleje Wam tutaj kotłownię. Tak więc na to musicie zwrócić uwagę.
No. Widzicie, chwila, moment, praktycznie woda już leci. I tak niestety muszę zrobić po, po kolei wszystkie sekcje. Jeżeli to wideo było dla Ciebie pomocne, to zostaw łapkę w górę. Jeżeli uważasz, że zrobiłem coś źle albo chciałbyś mnie poprawić, no to oczywiście łapka w dół, ale zanim to zrobisz, to napisz proszę, dlaczego dałeś dislike'a i jeżeli jesteś instalatorem, uważasz, że coś zrobiłem źle albo można zrobić coś lepiej, szybciej, napisz w komentarzu. Zachęcam tym samym do komentowania tego filmu. Zachęcam również do rozwinięcia opisu pod tym filmem. Tam znajdziecie wszystkie moje media społecznościowe, czyli mój Facebook, Instagram, Patronite oraz link do grupy na Facebooku. Grupa nazywa się Grupa Remont for You. Jest to grupa zrzeszająca ludzi, którzy oglądają ten kanał. Na tej grupie pomagamy sobie nawzajem, rozmawiamy o budowlance i nie tylko, więc jeżeli zadajesz tutaj pytania pod, w komentarzach pod niektórymi filmami, a nie uzyskujesz odpowiedzi, bo na przykład ja nie mam czasu odpowiadać czasami, to wbijaj na tą grupę, jeżeli masz jakiś problem, na pewno ktoś Ci doradzi i będziemy sobie nawzajem pomagać. Tam nikt nikogo nie dyskryminuje, a jest już nas prawie dwa tysiące osób, tak więc yy, zapraszam serdecznie. I to by było na tyle. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć.